Potrzeba drewna. Potrzeba drewna.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Zapasy kamienia są zbyt skromne, sir.
Nie można tutaj tego zbudować, mój panie.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Dokąd idziemy? Wracamy do domu.
Łucznicy w gotowości. Już nas tu nie ma.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser. Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
My są pałkarze.
Nie masz wystarczającej ilości towarów. Zapasy w naszym spichlerzu powiększają się, ser.
Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego ci trzeba?
Jesteśmy atakowani.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły.
Czego?
Chłopaki. Tak jest, szefie.
Roz...
Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Tak. Już są. My są pałkarze. Tak jest, szefie.
Potrzeba nam nowych rekrutów, ser.
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Tak jest, szefie. Nadchodzimy. Tak. Ruszaj się. Ruchy, ruchy. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Co, tak daleko? Tak jest, szefie. Tak jest, szefie.
Potrzeba...
Wiadomość od Emira.
O jasna cholera! Mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Czego ci trzeba? Nadchodzimy. Co, tak daleko?
To pogrom.
Tak jest, szefie.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły?
Czego?
Co tak jest?
Tak da chłopaki.
Przecież oni są ki. Rozdepczemy. Ta. Ruszać się, psy. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Tak jest, szef.
Potrzeba nam nowych rekrutów, sir.
Potrzebujesz trochę prawdziwej siły. Czego? Co tak daleko? Tak jest, szefie. Co tak daleko? Tak. Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Ruszać się, psy. Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. Nawet się nie zorientują, że już są sztywni. Ruszać już są psy. Ruchy, ruchy! Nadchodzimy. My są pałkarze. Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Ruszać się, psy. Tak jest, szef. Tak. Rozdasz. My są pałkarze. Czego ci trzeba?
Wiadomość od Emira.
Oj, chyba nam się nóżka powinęła, co? Zobaczymy, co teraz zrobisz.
Nasze zapasy żywności kurczą się.
Potrzebuję...
Wiadomość od Emira.
O jasna cholera, mama mówiła mi, bym bardziej uważał na siebie. No cóż, raj czeka.
Tak. Chłopaki, rozdepczemy ich na miejscu.
My są
Czego ci trzeba? Potrzebujesz trochę prawdziwej siły? Czego? Ruchy, ruchy! Tak jest, szef. Nadchodzimy. Nawet się nie zorientują, że już oni są już już są.
Już przecież rozdep... Przecież
My są pałkarze. Czego ci trzeba? Ruszać się, psy.
Wiadomość od wezyra.
To nie było powiedziane. Nie powinienem umrzeć.
Czego?
Jesteśmy zwycięzcami.